Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Treści na tym kanale poświęcone są w całości wiedzy koilantycznej. Powtarzam to w każdym odcinku, ponieważ ważne jest ich źródło. Treści te zaczerpnięte są z książek i wykładów Ashayany. Kanał ten stworzyłam dla siebie i innych, którzy zgłębiają nauki Keylonty. Mam głęboką nadzieję, że moje rozkminki tutaj pomogą komuś więcej zrozumieć i nieco przybliżyć te treści. Strumień ten jest przeze mnie niedawno założony, głównie po to, aby móc właśnie dzielić się zgłębianą wiedzą. Ja osobiście sama uczę się nagrywać i montować podcasty, więc jeśli będą jakieś niedogodności, proszę o wybaczenie. Na pewno dojdę do wprawy. Wiem, że wiedza ta nie jest łatwa i trzeba czasu na jej zrozumienie. Dlatego właśnie to był główny powód dzielenia się nią tutaj na tym strumieniu. Sama kiedyś szukałam źródeł w internecie w tym temacie, ale niestety są na zagranicznych kanałach YouTube. W Polsce jest ich niewiele. Jeśli ktoś skorzysta z mojej pracy, będzie mi bardzo miło i mam nadzieję, że moja praca będzie dobrze przyjęta. Dobrze. Ashayana jest wcielonym mówcą podczas tej inkarnacji na Ziemi. Głównie w celu propagowania, nauczania i przekazywania wiedzy i historii naszej Ziemi, a także przywracaniu ludzkości prawdziwych nauk wolności, równości i braterstwa, które mają nas wyzwolić i podnieść świadomość. Mówca i znaczenie terminu mówcy to nie dosłownie oznacza osoba przemawiająca do ludzi czy pisząca książki. Głównym zadaniem mówcy jest kotwiczenie w siatkach planetarnych Ziemi częstotliwości wyższych wymiarów. To jest właśnie jego głównym zadaniem. Poza tym mówca przekazuje wiedzę od Ligi Opiekunów. Teraz wiedza, którą oferują opiekunowie, jest dostępna w formie książek albo warsztatów napisane przez Ashayanę. Są też kanały tutaj na YouTube, które propagują tą wiedzę i rozpowszechniają Kejlontę. Kiedyś inkarnujący mówcy nie mieli czasu na pisanie książek, a nawet gdyby, to przeciwnicy szybko przechwytywali tą wiedzę do wykorzystania własnego. Jak sama Ashayana wspomniała, że teraz nie ma na to czasu ze strony ciemnej siły na przechwytywanie wiedzy, bo wszystko się dzieje na bieżąco. Mamy tą wiedzę dostępną w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Nie każdy gotów jest na jej przyjęcie i nie każdy będzie z nią rezonować. Niemniej jednak, aby zrozumieć obecne czasy, naszą historię ludzkiego dramatu, w który zostaliśmy wplątani, ułatwi nam to spojrzenie i zwiększy naszą perspektywę.
Nie jest sposób tutaj bardzo szczegółowo przekazać tą wiedzę. Ogrom i ilości jej to potężne bazy danych. Dlatego ja skupię się na najważniejszych wydarzeniach. Ostatnio gdzieś przeczytałam komentarz pod filmem na innym kanale, mówiący o tym, że po poznaniu wiedzy od opiekunów każda inna nauka przestaje być nauką. Coś w tym jest. Zgadzam się z tym absolutnie. W tym odcinku chciałabym omówić trzeci zasiew ludzi na Ziemi oraz trochę powiedzieć o Lemurii i Atlantydzie. Trzeci zasiew ludzi trwa teraz obecnie. My w tej czasoprzestrzeni jesteśmy trzecim zasiewem ludzi. Ewolucja Ziemi jest związana z ewolucją planety Terry. Lądy Terry kiedyś nazywane były kontynentem Mu. Terra jest pierwotną planetą, z której powstała Ziemia. Co to oznacza, wyjaśniłam w poprzednim podcaście. Dla krótkiego przypomnienia, pole morfogeniczne Ziemi było częścią pola morfogenicznego Terry. Obie, i Terra, i Ziemia, były z kolei częścią pola morfogenicznego planety Gai. Każda struktura organiczna, aby wznieść się, musi poskładać swoje wszystkie części oryginalnego wzorca morfogenicznego, aby wyjść poza wymiarową strukturę. Pole morfogeniczne to cząstki energii złożone z substancji, które wzajemnie są ze sobą splecione. Proces ascendencji, czy to planety, bo planety również przechodzą proces ascendencji, czy proces ascendencji człowieka, wygląda tak, że planety i ludzie wznoszą się poprzez skalę wymiarową, przez uniwersalne prawa energii, które oddzielone zostały od oryginału i ponownie łączą się, scalają ze sobą w tym procesie. Proces łączenia się cząsteczek i antycząsteczek polega na tym, że w każdym z pasm częstotliwości są tony i nadtony z tego samego pola morfogenicznego. Po połączeniu się tonów i nadtonów powstaje ton rezonansowy, poprzez który powstaje energia. Cząsteczki powracają do pola, poszerzając je. Kiedy potem wyrażają się w manifestacji, przechodzą do wyższego pasma częstotliwości. Ich wibracja zwiększyła się, przez co weszły na poziom wyższy. Tak wygląda w skrócie proces ewolucji. Wszystkie planety ewoluują. Pole morfogeniczne danej osoby istnieje jako część większego pola morfogenicznego planety. Zatem jeśli planeta zmierza do zmiany w swoim cyklu, ludzie na Ziemi też będą osiągali ten punkt. Ale jeśli jednostka, czyli człowiek, nie złoży w pełni częstotliwości, nie będzie mógł połączyć się z polem planety. A to powoduje, że pozostanie w rodzinnym wymiarze, aby kontynuować i ewoluować, by zbierać pozostałe pasma częstotliwości.
Dusza wykorzystuje ciało do składania częstotliwości w świadomość. Czyli to właśnie nasze ciało fizyczne pomaga nam, a przede wszystkim w ewolucji do wyższych poziomów. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Ashayana wspomniała, że Ziemia od chyba 2014 roku weszła w swoją wewnętrzną kreację. Ziemia postanowiła wznieść się. Proces ten wygląda obecnie inaczej. Ziemia wybrała krótszą drogę do swojego wzniesienia. Na planetę schodzą energie plazmowe i proces ten dotyczy wszystkich form organicznych na Ziemi. Jednostki, które nie będą kompatybilne z energiami planety, nie będą kontynuowały dalej tego procesu. Dlatego zrozumienie naturalnych praw struktury energetycznej, z którymi związana jest nasza świadomość, przyspiesza naszą ewolucję. O rozwijaniu świadomości jest wiele źródeł i książek. Szeroko na ten temat pisze dr Tomasz Hałko, na przykład w książce pod tytułem Świadomość i nieśmiertelność. Bardzo polecam wykłady i książki doktora Tomasza Hałko. Szeroko rozwija ten temat, co jest bardzo spójne z treściami Kejlonty. Dr Tomasz Hałko potwierdza, że podczas naszego fizycznego życia wpływamy na rozwój naszej świadomości. Najpierw mamy do czynienia z informacją, która przyczynia się do naszej wiedzy, co w konsekwencji daje nam rozwój świadomości. To proces żywego myślenia, takiego, które oparte jest na czuciu, myśleniu, pamięci, spostrzeżeniach, intuicji i inspiracji prowadzących do wyższych etapów wielowymiarowej rzeczywistości. Do świadomego udziału własnego w budowaniu naszej rzeczywistości. Gdy pracujesz nad sobą, osiągasz wieczne bogactwo, które nie znika po śmierci, a przechodzi do kolejnego życia. Trzeci zasiew. Kiedy kula Amenti około 900 tysięcy lat temu została zwrócona do rdzenia Ziemi, doszło do wojny tysiącletniej. Było to około roku 850 tysięcy lat temu. Anunnaki chcieli zniszczyć kulę Amenti, a rasę ludzką wykorzystać jako robotników. Konfederacja Ra, Rada Syriańska, Elohim pod dowództwem Brenau usunęli kulę z ziemi i umieścili, a w zasadzie ukryli w galaktyce Andromedy, w jej rdzeniu. Zastosowano specjalne środki, aby ją chronić przed ruchem oporu. Po usunięciu kuli na Ziemi ponownie przeszły zmiany pogodowe. Nastąpiło zalanie części powierzchni Ziemi. Trzeci zasiew nie mógł odbyć się przez rdzeń Ziemi, ani przez przejście portalowe zwane trzecim okiem Horusa. Portal ten pozostał nadal otwarty z Syriuszem B. <clears throat> Utworzono nowy pomost pomiędzy Andromedą a Ziemią. Pomost ten nazwano Arką Przymierza. Portal ten działał tylko w jedną stronę. Dusze mogły schodzić przez portal na Ziemię, ale nie mogły przez niego wrócić do ascendencji, ponieważ została nałożona na niego pieczęć pięciowymiarowa. Tylko istoty, które posiadały pięciowymiarowe kodowanie, mogły z niego skorzystać. Niestety, rasy podstawowe trzecia, czwarta i piąta nie posiadały piątej nici w DNA i nie mogły powrócić przez Arkę Przymierza. Wyjątek stanowiło zdjęcie pieczęci Amenti i pieczęci Palaidor. Palaidor blokowało czterowymiarowe kodowanie. Aby zwolnić pieczęć Amenti, trzeba było przejść inkarnację przez każdą rasę podstawową celem złożenia wszystkich nici DNA. Pieczęć pięciowymiarowa miała zostać zdjęta, kiedy na Ziemi określona liczba ludzi zmontowała piątą nić DNA. W książce jest podana informacja, że musiałoby 8% populacji zmontować piątą nić, aby zwolnić tą pieczęć. Portal Arka Przymierza została też zaprojektowana tak, aby przyjąć z powrotem z Andromedy do rdzenia Ziemi kulę Amenti. I miało to zająć 800 tysięcy lat. Opiekunami portalu została rasa Urites. Urites założyli kapłaństwo z Ur. Trzeci zasiew rozpoczął się od schodzenia na ziemię ras podstawowych, rasy trzeciej, czwartej i piątej przez Arkę Przymierza. I tak na ziemię zeszli Lemurianie, którzy zajmowali obszar obecnie nam znany Ocean Spokojny i w rejonie Andów. Zaraz po nich zeszli Atlantyci w okolice Oceanu Atlantyckiego i okolice Egiptu. Potem zeszły rasy zgromadzenia Melchizedeka oraz Arianie w okolice Morza Czarnego. Cywilizacje atlantycka i Lemuria świetnie rozwijały się. Z czasem ich rozwój technologiczny wsparty został zaawansowanymi gwiezdnymi rasami. Cywilizacje te znacznie przewyższały nas obecnie. Korzystano z energii pobieranej z rdzenia Ziemi. Cywilizacje tamte potrafiły teleportować się, manifestować przedmioty, uzdrawiać się energetycznie. Nastąpił rozwój genetyki. Cywilizacje te bardzo dobrze rozwijały się i przestrzegały nauk prawa jedności. Jednak wszystko do momentu, kiedy Anunnaki zaczęli wpływać na Atlantydę.
Anunnaki wraz z drakonami planowali przejąć Ziemię już od dawna. Zaczęli krzyżować się i przejmować kulturę atlantycką około 55 tysięcy lat temu. Nauki prawa jedności zaczęto zniekształcać i wypierać. Rozszerzali oni swoje wpływy na centra kulturowe oraz Egipt. Anunnaki podjęli współpracę z drakonami, którzy zaczęli z kolei wpływać na Lemurię. Drakoni terroryzowali Lemurię. Stworzyli tam sieć tuneli, które łączyły Atlantydę i Lemurię. Został wymyślony plan zniszczenia drakonów. Plan polegał na tym, że poprzez użycie generatorów kryształowych chcieli spowodować niewielkie eksplozje, które miały pozamykać drakonów w ich tunelach, a potem ewakuować ich z ziemi. Niestety plan nie powiódł się. W wyniku eksplozji generatorów kryształów, ponieważ siatki Ziemi zostały bardzo przeładowane energetycznie, co w finale doprowadziło do eksplozji i zniszczenia obszarów Lemurii. Ci, którzy tam przeżyli, przyłączyli się do Atlantydy. Natomiast Atlantyda nie doznała jakiegoś specjalnego uszczerbku. Jednak długo zajęło jej do powrotu do swojej dawnej świetności. Z tego względu też nastąpiły zmiany pogodowe i część ras zeszła do wewnętrznej ziemi. Drakonów ewakuowano z ziemi, natomiast Anunnaki pozostali na Atlantydzie, nadal utrzymując swoją kontrolę. W wyniku katastrofy portal Arki Przymierza został częściowo zniszczony. Konfederacja Ra dokonała naprawy Arki Przymierza i przeniesiono ją do Egiptu, ponieważ tam siatki ziemi były bardziej stabilne. Od tego czasu ochroną Arki została podzielona, a Egipt stał się centrum kultury. Dobrze, to tyle w tym odcinku. Dziękuję za Twoją obecność. Zapraszam serdecznie do kolejnego odcinka. Pozdrawiam ciepło.